Witam was wszystkich bardzo serdecznie w GTA 5 Online. Dzisiaj napadamy na kasyno i kradniemy diamenty. Generalnie podejście nawet jest ok. Mogliśmy sobie więcej zebrać. A ile dokładnie zebraliśmy, no to zobaczcie sobie właśnie na odcinku. I link do kanału mojego kolegi macie w opisie i zapraszam na Discorda. Oglądajcie. Jeszcze tak szybko bym chciał tylko przeprosić za to, że jest ten hałas w tle, że chodzi mi o ten szum, który jest w tle. Wina jest taka, że po prostu konsola mojego kolegi strasznie hałasuje i jeszcze przy okazji bym chciał przeprosić za to, że tak słabo mi słychać na nagraniu, a mojego kolegi jest strasznie głośno. Postaramy się to ogarnąć. Dawaj, idziemy po diamenty, kurde. Może uda się wszystko, może i nie da.
Ej, serio, rąk nie ma wytatuowanych? O kurwa, muszę to nadrobić.
<laughs>
Bo ja nie wiem, ja wszystko tatuowałem w tej postaci, wszystko. Chyba nawet na plecach mam tatuaż za 10 lub 100 tysięcy.
Ja
Nie wiem, jaki jest największy, jaki jest najdroższy tatuaż, ale coś około tego mam.
Ja też nie wiem akurat, a nie będę kłamał.
A na plecach to chyba najdroższy, właśnie co najdroższe.
A nie na klatce? Albo na twarzy?
Mniej takie trochę... Najdroższe to są na plecach i chyba na klacie jeszcze.
Aha.
Aczkolwiek na klacie nie ma żadnych tatuaży, bo mam zrobioną czaszkę z włosów.
<laughs> To nieźle.
No wiesz, <laughs> wiesz jak to jest.
No kumam, kumam, kumam.
No wiesz, na początku miałem kurde pioruna, wiesz, Pikachu i te inne sprawy.
To nieźle. Moja postać ma ten. Na klatce jakiś kurde testament.
Testament?
No, testament.
XD.
No. I on czasem mi się buguje przez napady i przykładowo po napadzie mam go na koszulce.
Normalnie. Ale że te włosy wraz z tym testamentem, czy że ten testament, że ten jakby...
Sam testament, ten tatuaż.
Aha, to nieźle.
No.
<laughs> Nie wiem jak, ale że nawet jakbyś miał ten, nawet jak masz na przykład ten garnitur lub coś, to ci się na tym garniturze?
No tak, cokolwiek.
Ja pierdzielę.
Po napadzie czasem mi się właśnie dzieje tak, że na czymkolwiek, co mam na sobie, robi mi się właśnie ten tatuaż. Jestem ciekawy, czy jakbym ten strój zapisał, czy bym miał właśnie już na zawsze coś takiego.
To by było akurat bekowe w sumie, jakbyś miał tatuaż na jakimś ubraniu.
No. Ale pamiętam, że nie wiem, czy to jest błąd, czy nie, ale czasem tatuaże się same usuwają.
Właśnie.
Nie wiem dlaczego.
Czy tatuaże są z...
Że Rockstar coś tam kombinował w tych tatuażach, żeby na siebie żeby nie dało się zrobić, że tatuaż na tatuaż nachodzi. I przez to miałem problem z jakimś tam tatuażem. A nie nachodziły na siebie.
Aha.
No. I ja nie wiem, czy to zostało naprawione, czy nie, było ostatnio <clears throat> cokolwiek robiłem u mnie w postaci poza ubraniem, to było ho, ho, ho. Dobra, otwieraj to. Będę palić tu gumę, co ty na to? Nie da się. Da się palić gumę. Dobra, rozwaliłem. Nie udało się. Wiesz, filar.
To by zostawił ślad po nas.
Ja filar chciałem tutaj rozwalić. Znowu. Dawaj, otwieraj to. Nie tak?
Właśnie, ciekawe, czy będzie można skakać albo biegać z diamentami w ogóle.
Właśnie też mnie to ciekawi. Nigdy nie widziałem żadnego napadu z diamentami.
Bo diamenty, bo te walizki, nie wiem, czy są aż takie ciężkie. Właśnie jest...
Z złotem się nie da, z obrażami się da. Z hajsem chyba też się da.
No to mi się da. Hajsem się... Hajsem chyba niekoniecznie.
Właśnie nie kojarzę. <laughs> Ja u siebie miałem tylko raz hajs, co nie?
To. Ja ten hajs chciałem koniecznie zmienić. Ja pierdzielę, to jest tyle tych jakie diamenty!
<laughs> Dobra, cio.
Diamenty!
Cio, cio.
Diamenty!
<laughs> Cio.
Diamenty! Jak to się szybko zbiera!
Hakuję, cio.
Diamenty, diamenty, diamenty. <laughs> Co?
Jestem pewny. Będzie błąd. A nie, dobrze jest. What the fuck? Dobra. Kurde, pogubiłem się w jednym takim odcisku palcu.
Diamenty?
Kurde, AF jest zamknięte. Jezu, jak to wygląda.
A myślałem, że to będzie walizka. Myślałem, że to będzie w walizkach, tak szczerze.
Nie.
Co zamknięte?
Na.
Dobra, EF, otwieraj.
Jest otwarte.
Otwierasz, dobra.
D masz chyba otwarte też.
Dobra.
2 minuty 20. Dobra.
Jak to się szybko zbiera, ja pierdolę.
Ta, D też masz otwarte. Tak? Szybko się zbiera? Uda się w 2 minuty?
No, to...
Wyrobimy się, no spokojnie.
Dobra.
Tylko nie wiem, czy zostawi się jeden punkt, bo nie wiem, czy zdążymy.
Właśnie też nie wiem.
Bo zostało nam 5, no 6 punktów.
Dobra.
7.
Kurde, źle.
Dobra.
Czemu źle?
Ej, jedno się zostawiło. Jednego diaksa zostawiła ta postać.
A, to jest taki głupi bóg.
Czy jednego diaksa się zostawia?
Ej, chyba trzy trzeba zostawić, wiesz? Nie, ja zacznę po prostu zbierać, no.
Co? Co, dobra.
A zobaczymy jeszcze, może będę zbierać.
Zobaczymy, jak będzie dużo czasu, to jeszcze ten, to spoko.
No. Może te diamenty takie są w jakimś takim małym pudełku, czy nie?
Ja myślę, bo to wygląda jak taka sztabka złota, tylko że z diamencikami, a to pamiętam, jak ktoś pokazywał, że to na miniaturkach, że to jest taki, że takiej walizce, takiej zabezpiecznej walizce.
No. Mhm.
Ej, kolejny raz zostawiam diament jeden.
No taki bóg jest. D jakby co też masz otwarte.
Jeśli dam radę zebrać, to spoko.
No. Ej, kurde, co słabo idzie. Dobra, walić. Wychodzimy na cicho. Ej, nie no, D też nie zbierzemy. Słabo, słabo.
Słabo.
Dobra, wychodzimy.
Co?
Ta, wychodzimy, nie ma co. No trochę słabo, niewykorzystane. Ej, ja też zostawię taką latającą cegiełkę. Dobra, ja już wychodzę.
Można skakać, no spokojnie.
Dobra, ja już wychodzę.
Dobra, Jacek, dawaj Jacek. O nie, bo patrz. Tam było 3 miliony 200, z czego oni tam odbierają.
Oni biorą 800.
No właśnie. To lipo będzie.
Dobra, pierwszy raz. Pamiętaj, jeszcze 100K będziesz miał.
Niby za co stoka.
Raz, dwa, trzy. Że nikt nie zginął.
O.
Już trudno, dobra. Dobra, dajesz, wychodzimy. No kurde, myślałem, że trochę lepiej będzie, ale dobra. Chociaż wyjdziemy na cicho, wszystko będziemy mieli.
No.
Ty prowadzisz, czy ja prowadzę?
A jaki masz pojazd?
Jakieś małe gówno.
A to pewnie easy.
<laughs> Nie wiem. O kurde, da się przejść?
Dajesz, wychodź. Kółkiem na niego.
Dobra, poszło?
Chodź, idziemy, chodź, idziemy, chodź, idziemy. Czy czekamy? Dobra, chodź. Chodź, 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 chodź. Do drzwi, do drzwi, do drzwi. Dobra. Ciekawe, czy go zobaczą, czy nie.
Jeśli zobaczą, to wątpię, że nas opieprzą, bo ten...
No bo jeszcze przebija.
Mamy stroje już.
Nie, nie zobaczą. Już gość się zawraca. Tylko pamiętaj, żeby bez broni wyjść.
Spokojnie, idę bez broni.
Szczerze, ja się pytam, po co by tutaj by miała być ta straż pożarna? O lol, strzelają!
Olol, olol, olol.
Co jest? Ja sobie biegnę tędy. Dobra, już gubię. Dobra, ja tam idę po samochód. Czy helikopterem chcesz?
Chcesz szybko czy wolno zrobić ten napad?
Dobra, nie. Ty! Strzelają do mnie! Skurwysyny.
Ja wezmę na wszelki wypadek kasę ci.
Dobra. Ła, mi się nie chce z nimi latać, nie? Tak nie mogę biegać szybko. Co jest? Ła! Odczep się ode mnie, kurde gnoju. Dobra, dawaj do kanałów.
Dobra.
Ale straciliśmy chyba 20k.
No. Coś około tego.
Zaraz zobaczymy, ile dostaniemy z tego. Zaliczono napad, oje. Kurde, zawsze. Kurde. Ile dostałeś?
734.
Kurde. 4 minuty za długo. Nikt nie zginął. Hurra. Aha. Aha. A gdzie jest moje 100 tysięcy, że nikt nie zginął? Kurde. Chyba że to tylko raz się dostaje. Dobra, dostałem 1 100 000.
Nie, to jak elitarny zrobisz.
Mhm.